Dali głos, czyli współczesny mikrofon, bo za czasów świętego Mikołaja mikrofonów nie było, jakoś sobie radzili. Dzisiaj muszą być mikrofony. Dobrze, to ksiądz biskup ma głos w takim razie i niech prowadzi te dzieci naszego Pana Boga.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojej, dzieci chyba śpią, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jest nim święty Mikołaj, ale ciekawe, co dzieci wiedzą o świętym Mikołaju. Ręka w górę. Co dzieci wiedzą o świętym Mikołaju?
Że roznosić prezenty. Że jest biskupem?
No proszę bardzo. Ładnie, ładnie. Widzę, że wiemy sporo rzeczy, informacji na temat biskupa świętego Mikołaja. Zgadza się. Ale właśnie ta postać świętego Mikołaja jest dzisiaj mylona z innym Mikołajem, który jak wygląda i co robi?
Ma czerwone spodenki.
Co jeszcze?
Występuje w reklamach. Ma czapkę.
Tak, ma inną czapkę. Co jeszcze? No. Na czym jeździ?
Na saniach.
I co go ciągnie? Kto go ciągnie?
Renifery.
Tak, bardzo ładnie, zobaczcie. Inna postać, inny Mikołaj niż święty biskup. To jest różnica. Dzisiaj musimy odróżnić tego Mikołaja, mówimy tak może potocznie krasnala, który jeździ saniami wożonymi przez renifery, od tego świętego Mikołaja biskupa, który rozdał swój majątek ubogim. I stąd się właśnie wzięły te prezenty, które Mikołaj rozdaje. Ale właśnie ciekawostka z życiorysu świętego Mikołaja jest taka, że pewien ojciec miał trzy córki. I te córki, no nie miał za co wydać za mąż. Nie miały posagu, nie miał co im dać, ażeby mogły wyjść z tego domu z takim wianem, jak to my mówimy potocznie. Więc święty Mikołaj, jak myślicie, co zrobił? Co podrzucił?
Trochę pieniędzy.
Bardzo ładnie. Podrzucił najstarszej córce wór pieniędzy, aby miała ten posag. Później podrzucił drugiej, a potem i trzeciej. W ten sposób miały te oto panny Z czym wyjść i pobrały sobie mężów. Zobaczcie, jaki dobry uczynek zrobił święty Mikołaj. Jak pięknie uczynił, postąpił, że ze swego majątku, czy swym majątkiem podzielił się z drugim człowiekiem. Kto się umie dzielić? Oto pytanie dla dzieci. Ręka w górę. Kto się umie dzielić i się bardzo chętnie podzieli swoją świnką skarbonką, w której ma pieniążki? A czemu opuszczacie ręce? Czemu opuszczacie ręce i się nie chcecie dzielić świnką skarbonką, w której macie pieniążki? Wysoko rączki. Kto się podzieli? O, bardzo ładnie. Kto odda swoją ulubioną maskotkę, przyniesie mi do kościoła? Są chętni? Są. O tak, wąsy się zgodziły. Wąsy się zgodziły. A kto odda swoje ulubione narzędzie pracy? Coś, co uwielbia najbardziej w domu. Najlepszą rzecz, najwspanialszą. I przyniesie tu do kościoła, na środek, ręka w górę. No dzieci powoli, powoli, nie wszystkie jeszcze, ale są chętne i się będą dzielić. Bardzo ładnie. Bądźcie świętymi Mikołajami, czyli tymi, którzy potrafią się dzielić z innymi, którzy również ofiarują prezenty, dary dla drugiego człowieka. Mamy dobre uczynki ze sobą? Mamy czy nie mamy? Wyjmujemy na kartce napisane dobre uczynki. Tutaj gdzieś jest skrzyneczka, jest, zobaczcie, jest skrzyneczka. Mamy skrzyneczkę, do skrzyneczki dobre uczynki. Ja też mam. Ja też mam, wrzućcie śmiało. O, tak. Wrzućcie, wrzućcie. Wrzucamy, wrzucamy. Proszę bardzo. Dobre uczynki idą do skrzyneczki, ażeby trzej królowie mieli dary i mieli co zanieść Panu Jezusowi, gdy się narodzi. Bardzo ładnie. O, i tak powinno być. Moi drodzy, na tym nie kończy się nasze spotkanie, ponieważ wszyscy dostaniecie pamiątkowe obrazki ze świętym Mikołajem. Dzisiaj również będzie śniadanie, więc po mszy świętej nie uciekamy. Będzie śniadanie, jak również zrobimy sobie tutaj w kościele po mszy świętej wspólnie razem zdjęcie. Dobrze? Pamiętamy? Nie uciekniemy z kościoła? Dobrze, dziękuję ślicznie. Wracajcie do siebie, moi drodzy.
Ja tylko kończy kiedyś prośba, niech biskup Mikołaj coś, nie wiem, jakieś witaminy łyka, bo nam się rozpada, żeby dotrwał do następnego roku, bo widzę, że starość dość świętnie dopada, że wąsy opadają, nie rzeczy, także mam nadzieję, że się tylko długie lat mieli.